Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen. Mamy tutaj Marcina
Witam, siemanko.
i bierzemy się za robotę w końcu, co?
W końcu, tak, trzeba.
No.
No teraz trochę pokoszone, no zobaczycie ile jest.
Przejedziemy sobie tu. Marcin ma narzędzia w tym. Poczekaj, poczekaj. Dobra. Wczoraj podobno jakiś spychacz tu się do Marcina władował. I mu drogę chcieli zrobić.
No, drogę troszkę po...
Barangay Road.
Tak.
Czekajcie, już pokazuję.
Marcin stanął na tym, wiesz, poniszczyli te drzewa, to wszystko, to, ale ogromna spychara, wiesz. Zobacz, nie? I do mnie się tam <laughs> ładuje, ja wyleciałem, mówię, stój, mówię, gdzie ty, mówię, człowieku, przecież to prywatna droga moja, nie? Dopiero no zobacz.
Ale ci tutaj przejechał tym, co?
Ja mówię, ale po co to, mówię, ludzie? Źle wam się jeździło tu motorkami, wiesz, sąsiadka też wyleciała, mówię, ty nagle potrzebujecie takiej drogi? No i wziął tam, zepchnął i o, i tak zostawił. Drzewa, zobacz, ładne bardzo drzewa tu roz, rozwalili.
Rozwalam, no.
Mi to się nie podoba.
A tutaj gdzieś jest słupek od twojej działki.
Tutaj, dokładnie. Mówię, stop.
On by ci wjechał tą spycharą do końca, no.
No, no, no przecież idioci, nie?
Może tak jak rozmawiamy, że chcieli sobie, wiesz, zrobić Barangay Road, że dostęp dla wszystkich tutaj.
Tak. A ja wyleciałem, mówię, zatrzymałem tą spycharkę, mówię, gdzie wy, co wy? Mówię, kurde. Człowieku, to jest prywatny teren.
No, ale ładnie ci wykarczowali chłopaki.
No zobacz, ładnie zrobione. A coś ile bambusa już mam, zobacz, ładnie obciętego. Dzisiaj matrim bambusa tnie, bo to już będzie na ten, na budowę domu.
No.
I wycięte jest ładnie już, zobacz, teraz wszystko poschnie. Kluski są, są pod krzaczkiem.
No.
Jest dużo roboty zrobionej. Subskrybenci tam, widziałem, komentują, że, że nic nie robione. Jest robione, no, to chałupa na chwilę została, bo trzeba było po, pokarczować to wszystko. To. A teraz przynajmniej jest ładniej.
No.
Wszystkiego nie da rady zrobić naraz, no niestety. No. No to byś musiał mieć chyba dziesięciu ludzi, a skąd na to wszystko wziąć pieniądze? No ludzie kochani. No pamiętajcie się.
Mm. No a niektórzy tak myślą, że to jest takie kup to, kup to, kup tamto, zrób tamto.
No tak, kopsiu.
Ja też widzę, jak niektórzy komentują.
No. No.
Ja bym tu musiał milionerem być, żeby zrobić to wszystko, co mi subskrybenci sugerują, wiesz?
No dokładnie, no ale zobacz jaki to jest aerial i zobacz ile jest zrobione, zobacz wykosz wykoszone ładnie. Przecież ja nie mogę wszystkiego naraz robić.
A tu jest, a, a co to jest tam?
Gdzie?
A to stelaż na
A to był stelaż, ja to miałem taki zrobiony, wiesz co? A to na samochód, takie zadaszenie przed słońcem, tak, a potem to tutaj yy, odstawiłem tylko.
zadaszenie. Ale masz te pozostałe rurki, żeby to podnieść jeszcze, nie?
Tak, tylko się przepalił ten, yy, <clears throat> jak to powiedzieć, no, namiot, nie?
A.
Ale to namiot to można dokupić sobie. To ile kokosów mam fajnych nowych, pospadało z drzewa, wszystko do posadzenia, nie?
Hmm. Ładnie porobione już.
Ładnie, ładnie, bo oczyszczony jest.
To poszło, no, no.
Nie no, Marcin kawał roboty zrobił.
No ale nie, to Marcin, jak tam było, że Marcin co? W cuk wpadł, tak? No, najlepiej tak powiedzieć. Ten, kto, ten, kto mnie nie zna.
<laughs> tak, tak komentują?
No tak gdzieś tam czytałem. To jest masa roboty, zobaczcie, jaki ładny prześwit jest teraz. Wszystko pokoszone, wszystko.
Jak nie, w ogóle jakby nie ta działka była, wiesz? No. Jakby nie ta działka była.
To była dżungla tutaj, no.
No ale to widzisz, to będzie szybko odrastać, Marcin, co?
No trzeba będzie to kosić, no. Mamy radę. Ma.
Ale teraz jest dużo łatwiej o to zadbać, jak jest ścięte, niż, niż wcześniej, no.
Tak. Dokładnie, bo za dwa tygodnie, za trzy tygodnie znowu będzie, wiesz.
No. Dobra. Tak to wygląda. My się bierzemy za robotę.
Jeszcze może do kurzek zobacz.
Tak?
No trzeba. Co tam maleństwo moje? Tak, następny kokosik jest do sadzenia. Jak fajnie wypuszcza.
Tak, tak, no.
Wszystko do sadzenia.
One jak poleżą, to zaraz puszcza, nie?
Tak, no to wszystko do sadzenia, no. Co maleństwo?
A tamta się zaplątała chyba.
Oj, oj, oj. Oj, oj. Zostaw, bo ja nie
Cześć!
O.
Bo je nie wiążesz, one sobie chodzą do mamy, tak?
Tak. I tą odwiązałem też, wiesz?
Tak?
No, bo wariowała, szalała. Ale chodzi.
A ta mała myśli, że tamta też mleko daje, widzę.
Tak, tak. Ona szalała i...
Ale rosną te kuski, słuchaj.
No rosną są już tak fajne, wiesz. Nie denerwuj się, dobrze, dobrze, już, już.
Ona się denerwuje może, że ja tu jestem, nie?
Nie, wiesz co, bo to... Zobacz, jakie fajne, nie?
No, patrzcie.
Chodź, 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 chodź. I do cycka, i do cycka. No, także jest pokoszone, wszystko musi poschnąć zaraz. Nie wiem, czy wypalimy, czy co z tym się zrobi.
Wypalić, mówisz?
To trzeba będzie z tym zrobić, może zgarnąć. Dzisiaj był syn Matrina, też pytał o pracę. O, następny kokos. Kokosy muszę wszystkie pozbierać, to zobacz, następny puszczę.
I co będziesz sadził, je?
Tak, no co? No to jest... Następny pęd puszczę.
Mhm. O!
No fajne.
<laughs> Ona się przytula ci, co?
Oswojona, no i jak? Nie, krowia kupa.
Krowia.
No.
<laughs> A krów nie masz.
No, sąsiadów. Zobacz, Marcin, ile roboty zrobił. Fajnie, wszystko będzie bambusik na obudowę domu z zewnątrz.
No.
Good. Fantastic. We have materials for the outside. No. No.
Okej, tak?
Korea?
No. I co będzie z tego? A, to będzie na obudowę domu z zewnątrz.
Tak, z zewnątrz. No on będzie to jeszcze przycinał później na, na połówki albo na trzy części i będziemy obudować dom z zewnątrz. No.
Te roślinki chyba też w Polsce mamy.
Co tam założyłeś?
Jak się dotknie, to się zamykają.
Co?
Pokazuję te roślinki, co się zamykają.
Aha, to co pokazywałeś?
No.
A ty gdzie tam? Do cienia poleciałem.
Co robimy?
Nogińskie.
Okej.
Zaraz, łatwa praca. Wymierzamy, tniemy i przykręcamy.
Studnie w końcu widać.
No, no to to było, nie?
<laughs> No.
To to tak obrosło wszystko, wiesz, się porobiły te, te.
Fajnie.
No fajnie, dużo roboty zrobili. No teraz się trzeba brać za dom znowu. No niestety w słońcu jest ciężko, cholera jasna. No ale trzeba, no. Samo się nie zrobi. No jakiś damy radę chyba.
Pokaż. Marcin, czyli co robimy? Co będziemy robić dzisiaj? Wytłumacz mi.
Te poprzeczki będziemy wstawiać.
Te poprzeczki stawiać.
Tak. Jedziemy w tą stronę. Tu trzeba dwie, tam trzeba dwie i jedziemy tak, żeby w każdym tym było po trzy.
Okej.
I to trzeba tam dokończyć. Całą ścianę. I tam okno obudować.
I jak to skończymy, wtedy będziemy robili ścianę.
Ścianę. Zobaczymy, czy dzisiaj damy radę.
Dobra. Jedziemy coś zjeść, przerwa. Trochę żeśmy zrobili, co Marcin?
Zrobiliśmy od cholery roboty.
Uzupełniliśmy tutaj tą ścianę, te poprzeczki. Tutaj okno. Po lewej stronie też uzupełnione, tylko teraz w poprzek tutaj pod oknem.
Jest wzmocnione.
Te trzy. No i może nam się uda jeszcze ścianę postawić, ale zobaczymy, bo deszcz idzie też. A?
No. Ale to przejdzie, mi się wydaje.
No.
Jedziemy, coś trzeba zjeść, no. Tak.
Dostawa.
Czy on do roboty ruszył?
Nie, przyszedł sąsiad z Karabała. Ten Karabał to droga sprawa, on ze sto pięćdziesiąt tysięcy peso kosztuje, wiesz?
Duży taki?
No.
No tak. No ale młode, młodziaczka trzeba, po co ci duży?
Nic lecimy. Daniki ma, ma, ma małe, no.
No ale Mark, gdzie się spieszyć, powiedz.
No, mówię, że konstrukcja tutaj u pracownika idzie. A Marcin się śmieje, że tak jak i u niego. Nie, no coś tam już dzisiaj zrobiliśmy. Zaraz pojedziemy i po lunchu i... No, chciałbym, żebyśmy zrobili te poprzeczki na tej drugiej ściance, dokończyli to. No i fajnie by było, jakbyśmy jeszcze zrobili ścianę. Byłoby mega drugą, nie? A jak nie, to po prostu jutro dwie.
Marcin poszedł zapytać, co się stało, bo ten pan tam pracował przy tych bambusach i poszedł do domu i no i nie ma go. I teraz syn jechał opowiedzieć właśnie Marcinowi, że, że tata się źle poczuł i poszedł do domu, więc Marcin poszedł się zapytać, czy wszystko okej. Przyjechaliśmy coś zjeść z Marcinem. Standardowo na hot dogi, ale tym razem zamawiamy jednego.
Kaluka! Kaluka! No, guapo! Guapo! How you doing? Okay, Raka?
Standing, uh, watching you.
Good. I, <laughs> you're waiting for me. Yeah. I coming back soon. My material is soon finished, just I come to eat something. See you later, bro.
Ten jaki brudny, okej? Motorek jaki brudny, widziałeś?
Ja tu widzisz, wszystkich znam.
O.
Wszyscy wariaci. Dobre chłopaki.
No. Hi, hi.
Kumusta? Okay, Raka?
Siema. Co bierzemy? To co stary?
Longa, po prostu tylko razy raz chyba, nie?
Tak, ale wiesz co, ja jeszcze bym wziął tego cheeseburgera może sobie ekstra. But it's also buy one get one, or no?
Buy one, take one, sir.
Kurde, nie wiem, czy ty zjesz?
Nie, ja to tylko jednego.
Nie? Okej. So cheeseburger and uh, and uh, we will take one foot long. One, yeah? Because it's yeah.
Yeah, only one.
How about cheeseburgers? How, how much?
Al also one. Jedziemy sobie teraz polnymi drogami, wracamy do domu. No ładne te okolice są, nie Marcin?
Cudownie jest, no. Natura. Bez pośpiechu, bez wszystkiego.
Wszyscy spokojnie sobie żyją, nie?
Tak, bez stresu, bez nerwów. Coś pięknego, no. Piękna roślinność, piękne okolice. O, sobie siedzą tam od stari, stari, odpoczywają.
No.
Tak powinno być właśnie. A nie non stop pośpiech, stres, nerwy. No, czuję, że już dzisiaj popracowaliśmy, Mariusz.
Czuję, że nie porobimy już, zobaczcie jak leje. Coraz bardziej się
No i takie szare niebo jest.
szare jest, znaczy, że będzie padać dłużej. Ja myślałem, że może z pięć dziesięć minut i przestanie, a to...
Też tak mi, bo tak się zapowiadało, nie? Że ta chmurka niby taka nieduża była, ale skądś przywiało coś wie więcej.
A tu zobacz. No. Tu pola ryżowe już zaorane, widzę.
No. Przygotowane na nowy posiew.
Tak. A tu co jest? A tam widzę też jakieś, że tam boksy na świnki.
Tak, to są sami, wiesz, rolnicy.
Ale jakie ogrodzenie, patrz jakie te.
No.
Tutaj non stop coś robią, jak nie jeżdżą. I też bogaty rolnik musi być, bo cały czas coś kombinują.
Nie. Mm. Co oni tutaj hodują?
Wiesz co? Cholera wie, co to jest.
A to nie jest ten... Tam da... Czekaj, poczekaj.
Możemy zapytać.
No, zapytaj się, co to jest.
Hello, maayong hapon. I've got a question. What is that, that plantation?
Eggplant.
Eggplant?
Bakłażan.
Mm, ej, to jest bakłażan?
No. Oni sprzedają, tak?
Salamat. You sold that one? Chcesz coś kupić?
No, sprze... Nie, nie, nie.
Bakłażan, no.
Popatrzcie, jak tu ładnie zrobione, no. Taki domek.
Tak po europejsku już, nie?
Tak, pięknie.
Trawka przystrzyżona i drzewka sobie posadzone, wiesz.
No i pole ryżowe mają też.
I pole ryżowe jest. Nie duże, bo nie duże, ale jest. No.
Na swoje potrzeby.
No, bardzo ładnie to wygląda.
Mhm.
Ale to na stówę jest Europejczyk jakiś, nie? Albo Amerykaniec, albo Kanadyjczyk. No biały w każdym razie. Zrobiliśmy dzisiaj dużo z Mariuszem, no ale no, no, no co teraz? Co zrobisz, jak leje deszcz? Nie można, no jak. No. Chcieliśmy, mieliśmy piękne zamiary. Moja dziewczyna przyjeżdża w poniedziałek, chciała zobaczyć progres. Tak, zobaczy progres. No ale pada deszcz, niestety, warunki pogodowe są takie jak nie inne i jest ciężko. No, albo pada deszcz, albo świeci słońce i... <laughs> No i nie idzie robić, no. No nie idzie robić. No co zrobisz, no kurde, no człowiek naprawdę się tak żeśmy ładnie ruszyli z Mariuszem, kurde. Pospinaliśmy całą ścianę, druga praktycznie skończona. Mieliśmy zacząć stawiać trzecią ścianę, no i co, no i...
Jutro zrobimy.
No jutro zrobimy, no niestety. Co masz zrobić dzisiaj, zrób jutro, no i tak to jest na Filipinach, no.
Jutro musimy postawić dwie ściany.
No, panie Mariuszu, nasze założenia, nasze plany to jedno, a, a rzeczywistość jest rzeczywistością.
Było... A potem w praktyce... Te...
Czy pierdzieli słońce, że, że, że nie damy rady, albo znowu będzie lało.
O, widzisz tą palmę? Ona jest piękna, no.
Przepiękna, przepiękna, no, przepiękne.
Ale ona jest w ogóle bardzo droga, wiesz? Tutaj. Chyba z tego co pamiętam, Ronnie mi mówił, że dwadzieścia tysięcy peso sadzonka kosztuje.
Otwórz sobie okno. Co ty gadasz?
No, musisz przejechać kawałek dalej. O, poczekaj.
Przepiękna jest.
No.
Jak taki paw wygląda, nie?
No. Ładna, no. It's okej?
Zobaczymy, co zrobi. Zobaczymy, co zrobi.
Wjeżdżamy.
Okej,
<laughs> Nie no.
Ech.
O, to jakoś agresywnie.
Agresywnie? Nie, no może znają się na żartach.
Agresywnie, nie?
Hello!
No, we just joking! <laughs> Mają hapun!
Happen.
Nie, bo ja myślałem, że to facet na początku.
Ja też myślałem, że to mężczyzna.
No wygląda jak mężczyzna, nie?
No.
Czy wyglądała, bo tak... No ja na przykład sobie nie chcę, żeby mi zrobili taką drogę. Nie mam? Wiesz, ja nie chcę tego, po co mi to? Ja chcę mieć swoją za kamienistą, półdziką, a nie kurde beton i, i jedziemy.
Bo żeśmy doszli do wniosku z Marcinem, że tą drogę to oni chyba chcieli zrobić taką barangay road.
Tak, kombinują.
Czyli taką dojazdową tam do tego gościa, co mieszka za, za Marcinem.
Tam, no.
I po prostu ten spychacz przyjechał zrobić drogę, a potem by ci wysypali kamienie, betonem zalali.
No i co?
Ale przyjechali z spychaczem na nie swoją działkę i orają tam, nie?
O, no mówię, dobrze, że się, wiesz, w porę zorientowałem, bo zobaczyłem, bo to wielka maszyna.
Robią drogę.
Wybiegłem tam zaraz, stanąłem, mówię, ej! Mówię, gdzie? Mówię, człowieku, to, to, to prywatne, mówię. A dwóch, a dwóch ich było, wiesz, jeden był kierowcą, on nie gadał w ogóle po angielsku i jakiś drugi był, no i ten trochę gadał.
No.
Nie? Mówię, no dobra, dobra, sorry, sorry, bo to...
Ale ty, ale sąsiadce się nie spodobało to, że, że nie pozwoliłeś.
Ta, przyszła za...
Tej, co mieszka za...
za mną zaraz.
Ta, do której ta droga by szła też.
Tak, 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 ona wiesz, dla, dla...
Mówi, że Marcin Bułang, Bułang, że szalony.
Tak, dlaczego Marcin... Tak, że dlaczego Marcin zabronił...
Drogę zrobić.
Tak, ja mówię, no, jaka droga? Mówię, ludzie, żeście oszaleli? Że to jest prywatna posesja. A potem, wiesz, dochodź do tego wszystkiego, po sądach się włócz. No, a z barangajem też tutaj wygrasz, wiesz o co chodzi, nie?
No.
Nie, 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 nie. Chyba że tam Mario coś zadzwonił, może uruchomił swoje y, chody, y, zapłacił i <laughs> no ty, no.
Kto? Ja? Żeby drogę zrobili?
<laughs> Tak, już robimy drogę i wtedy dopiero kupuję działkę, nie?
Nie.
Stary, to jest taka maszyna jak tutaj, zobacz.
<laughs> O, poczekaj, poczekaj.
To to wjechało, dokładnie to to, bo to jest z tego barangaju, no. To mi wjechało, na, chciało wjechać na działkę. No stary, zobacz.
O, dajcie spokój.
No, no, rozumiesz?
<laughs>
A ja wyskoczyłem przed nimi, zatrzymałem ich, mówię, gdzie, mówię. Mówię, czy wyście żeście oszaleli? To to, dokładnie to, bo tu jest barangaj, tu jest kancel. A nawet nie wiem, czy się nie zatrzymamy, bo bym szedł kupić, kupić, czy kupić, zapłacić za prąd, wiesz? Mamy chwilę? Mamy, co?
Tak, tak, no spokojnie.
Bym zapłacił za prąd sobie rachunek, bo to jest ten zielony, to jest ten. Jak to w Polsce? Gmina, urząd gminy to jest.
Urząd gminy, no.
Tak, to jest urząd gminy, nie?
Aj.
Zapłacę za prąd. sto dwadzieścia pięć peso, no.
Duży rachunek masz.
Duży mam rachunek.
Słuchaj, to by ci wjechała ci ta maszyna, a potem...
No to mi chciało wjechać na działkę, no.
Potem y, kamienie by ci rozsypali i walec by wjechał.
Ten żółty. No, no tak. No mówię, gdzie?
Oczywiście mówię po szaleniu.
Urząd gminy.
Mają hapon.
Oh, hapon.
No.
Piraka?
Okay na.
Ah.
For plastering.
Ah, plastering?
Yeah.
Ah, okay. Good, good.
Okay, come in.
It's open office?
Ah, uh, because uh, the official is in Ubay.
Nie ma nikogo.
Uh, Monday?
Wszyscy pojechali do Ubaja.
And this, uh, this coming Monday.
Monday, okay. Salamat.
Salamat. No.
No nie ma nikogo. Bo...
Taga mo, sir.
Po co pracować, nie?
Where you came from?
Piąt.
Where you came?
I wanna pay my electric bill.
He asked you where you come from.
Electric bill.
Yeah.
Look, uh,
Beside church?
yeah,
Ah, this
No.
yeah, the have
is where I can pay the my bill, yeah?
Marcin mówi, chyba się nie dogadamy
yeah, yeah, yeah. Yeah,
Okay.
z nim.
leave it, leave it. Name it, leave it, leave it.
Okay. Okay, salamat.
Okay, okay, okay.
No ich, ich język jest po prostu, jak ludzie mówią, przyjedźcie na Filipiny, bo, bo, bo tu jednym z atutów jest to, że ludzie gadają po angielsku. No, no ja bym się kłócił, no. Żyję tutaj, żyję tutaj piętnaście miesięcy i dostaję białej gorączki, jak mam się z nimi dogadać, nie?
Mało kto mówi, nie?
W języku angielskim.
No.
No, no bo oni słabo, no słabo, no. Tam wiadomo, no, no, no w miastach dużych, ty, ale to i tak, to, to, to jest naprawdę na poziomie bardzo, bardzo słabym, nie? Także ja bym tego nie brał a, a, za atut jakiegoś, że akurat to państwo w Azji daje na przewagę, żeby jechać, bo, bo jest język angielski.
No.
To jest nieprawda.
W mieście się dogadasz, ale już tak widzisz na wiejskich, na prowincji nie.
Na prowincjach, no,
To co, jedziemy tam do tego kościółka, czy nie?
chyba nie będziemy zawracać już.
Tak?
Jutro zapłacę. Czy w poniedziałek.
No dobra.
Czego masz zrobić dzisiaj, zrób jutro, no.
No. A tutaj co one niosą, co to jest? A, to się je. To jest do jedzenia.
Tak?
No.
Nie wiem. Nie.
Chyba to, co ona tam z tyłu niesie. What is this?
Wstydzą się.
What is this? It's, it's, this is for eat? Huh? Widzisz, nie rozmawiają.
Nie.
Do you speak English? O. Tak rozmawiają po angielsku.
Wstydzą się. Nie.
Kasabot Bisaya. Zapytałem się, czy mówią po angielsku, to nie. Nic nie powiedziały. Ale jak powiedziałem, czy mówią w Bisaya, to już się odwróciły, nie? Widzisz.
Wstydzą się.
Wstydzą się też, no.
Filipińczycy są wstydliwi.
Ale to jest do jedzenia, to co oni mają.
Możliwe. Jak nie miałem jeszcze wody swojej, to tutaj jeździłem po wodę. Także kawał drogi, nie? Kilka kilometrów.
Szkoła.
Tak, tutaj szkoła jest.
No tak. Do jedzenia to jest.
Krówka, zobacz jaka piękna krówka.
Jaka duża, no. Tutaj właśnie taką tą koparką właśnie, no tą spycharką robili drogę. O, i taką drogę chcieli Marcinowi zrobić.
No. No i wjechał do mnie i bez, bez w ogóle pozwolenia głównego prezesa po prostu. No to nie, nie, no to jest po prostu... To są Filipiny właśnie, nie? A po...
Highway, highway do Marcina.
Highway chcieli mi zrobić, przez środek mojej działki chcieli mi highway zrobić, nie? No przecież zobacz, stary, no. On tam jest tak zaorane, nie?
Mhm. Nie pada?
Nie pada, teraz pada.
Ale jak, jakie powietrze świeże. Od razu inaczej.
Ajo!
No.
Oh, hello Linda.
Mm.
How you doing?
Yeah, still.
How?
Hello.
Um,
You okay? How your face?
yeah, small, small na lang.
Uh, you have accident?
No. Ta, Linda się przewróciła, wiesz, i uderzyła i strasznie tutaj.
Uh,
Ale już jest better.
no i znowu pada. Uh, pani mówi do Marcina, żeby nie jeździł, bo nie wyjedzie, że błoto będzie.
No, I have to go.
So well, no stone. Give now stone.
You have, you have very nice flowers here, huh? Nice. Ładne ma te kwiatki. Pani. I tam też coś jest.
Okay, Linda, so I have a question.
To dla kotka?
So why barangay do it like that? How I have to go now my land?
Marcin uczy Lindę polskich słów. Kocham cię, say Linda.
Linda.
Kocham cię.
Kocham cię.
An, an ano?
It's I love you.
Ah,
Say, say like kocham cię.
Kocham cię.
Tuhanse.
Oh, very nice. It's I love you, yeah.
Linda teach me Visaya, I teach Linda Polish language.
Tuhanse.
And we, we talking little bit English, little bit Visaya, little bit Polish.
Coherente is electricity, yeah? Coherente.
Corrente?
Corrente.
Coherente.
Corrente.
Corrente.
Coherente.
Corrente.
Electricity.
If, if you payment, the corrente, bill.
Bill, yeah.
Bill. I give to bill, corrente.
Mm.
Mm.
Cigarello.
Cigarillo. Sing.
Sigarilyo.
Yeah, we singing last night with the Mario.
Ilong, ilong, yeah?
Ilong.
Ilong.
Flat ilong.
Ilong, ba, ba, mata, eyes.
Mata is eyes.
Guapo ilong, yeah?
Uh, your nose is very long.
Big. Very long, very long.
Long, small, long.
Long, long it means he's rude.
Uh,
<laughs> Long, ilong. <laughs> A taki psiaczek fajny.
Mm.
You okay, baby?
Your Jose?
Uszy. Uszy.
Eh.
U, ucho.
<laughs> Dunggan.
One, ucho.
Ah, oo.
In Bisaya?
Dunggan.
Dungan.
Dungan?
Ah, Bisaya, dunggan.
A ducha?
Duha ka dunggan.
Dagandugan?
Oh, beautiful.
Duhaka Dungan.
Uszy.
Sa
Duhaka Dungan, so it's you have two ears.
A, tu jest. Uszy.
Ose?
Uszy.
Ose. Ba-ba.
What is ubaba?
Ane, mouth.
Mouth.
No.
Uh, beautiful day.
Beautiful dining ba-ba.
Beautiful day.
No, no, no. She asked how is uh, mouth uh, in Polish.
No? Mouth man sa in English, mouth.
Uh, English? Mouth.
No, in Polish.
Oh.
Uh, usta.
Usta?
Usta.
Nie no, buzia, bo usta is lips.
A, lips, usta.
Usta is lips, but buzia all together like it's uh, it's buzia, yeah?
Oh, lay together.
Like face, for example. Yeah.
Layo ara jud no?
Polish language very hard.
Yes.
I think so much hard, much harder like Chinese. Very hard language.
Daghan ng Amerikano dinhi sa Bohol.
Jakan Americano is simple de Bohol.
Oh.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Hi.
Daghan ng
Ato sa kalata mga gisugot ko.
daghang mga Amerikano naa sa Bohol.
Jaguar was
Sa sa, sa inyo.
oh, too hard for me. Too long sequence.
Yeah.
Ah, there are many Americano to stay in Bohol.
Tell me something short. Yeah. Ale we are not Americano.
<laughs> Polaco.
Polaco. <laughs> Polish.
All your same same face Americano.
Yeah. No. Pol European Polish.
No?
We are more nice than Americano.
Yeah. You know what, who is original Americano?
<laughs>
Indian. Indiano. Ooh.
Oh.
But after, the many uh, white people like Spanish, like British, French, Germany come and start doing the colony.
Ah, yes.
Me?
First name, oh.
No, me Polako.
Pulako?
Ja, Słowenia. <laughs> Nie, jakie Słowenia, co ja gadam.
Ah. <laughs> Yes, this Philippines, if you, if you can see the
Już mi się miesza sam. We are Polish people. We always stay in one place. Okay. Many immigration go outside. Yeah. Uh, to America, Canada, Australia, all the world, Asia.
But we are one nation. Like uh,
But we are not one nation in one place.
in America, you have many, many nations there. People from all around the world just.
all around the world, yes.
Yeah.
No.
It's mixed people, mixed culture in one.
The people in the Philippines, Americano come here. Always name Americano.
Because Filipino people thinking all white people when coming there, it's the here, it's we are all Americano.
Americano.
No, we are not
Yes. Yes. I I am understand here. I am understand.
European.
European de ka? Di de ka Americano.
Europe. <laughs> Marcin, no, będzie teraz plecy pokażę.
Poland!
Mo na Poland.
Poland, Polako!
<laughs>
Ah, Pulapo. Poland.
No lapu lapu, Polako!
Abi ko Americano.
No Americano! Polako!
Polaco.
From Poland!
Stoimy i się śmiejemy, że Marcinowi naprawdę zrobili highway tutaj, autostradę.
Było ładnie, było fajnie pozarastane, ja to lubiłem to.
Ale to naprawdę, bo tak rozmawiamy, że przyjechali pierw gruz zostawić, kubki porobili, nikt tego nie ruszył, to ty robiłeś, Marcinie?
Nikt tego nie ruszył. Matrin, mój chłopak, ja za to zapłaciłem.
No. A oni potem na koniec jeszcze przyjechali, to wszystko co przywieźli, rozwalili i ci zrobili autostradę.
Przejechał kurwa koparką taką, Mariusz tam pokaże dzisiaj na filmie, nie?
No.
Przejechał koparką, to rozgarnął i... Nie.